To, że ludzie wykorzystywali język polski, to nie znaczy, że stawali się Polakami. To dla nich był taki środek, taki transmiter, za pomocą którego i sami poznawali świat wartości zachodnich, czyli świat humanistyczny z jednej strony, a z drugiej strony rozpowszechniali swoje wartości i swoją kulturę i bronili swojej tożsamości.
Otóż w pierwszych tygodniach rosyjskiej inwazji, w pierwszych miesiącach w Radiu Wnet były nadawane liczne korespondencje z terenów Ukrainy, które były ostrzeliwane bądź atakowane przez Rosjan i były tam również korespondencje z Charkowa, których autorką była doktor Sofija Butko. Za chwilę obejrzą Państwo rozmowę z Sofiją Butko. Dodam jeszcze, że jest w tej chwili pełniącą obowiązki szefa Katedry Języka Ukraińskiego na Uniwersytecie Karazina w Charkowie, ale mieszka w Poznaniu, prowadzi teraz badania naukowe. Co ciekawe, pani Sofija Butko nie jest z Charkowa, a z Siewierodoniecka. W dwa tysiące siódmym roku pojechała dopiero do, wtedy do Charkowa na studia, a Siewierodonieck to są już tereny niestety okupowane w tej chwili przez Rosjan. I jeszcze powiedziała mi już taką historię, która oczywiście nie zmieściła się w tym filmie, w tym, w tej rozmowie, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była tam w Siewierodoniecku na pogrzebie dziadka i było spotkanie rodzinne. Ktoś powiedział, chyba się spotykamy ostatni raz w tym mieszkaniu. I niestety te słowa okazały się prorocze. Ale w tej chwili przenieśmy się nad Wisłę. W Warszawie spotkaliśmy panią Sofiję Butko i zadałem kilka pytań i o Charków, i o jej plany naukowe. Sofija Butko, która często pojawiała się w pierwszych miesiącach, tygodniach rosyjskiej inwazji na antenie Radia Wnet, tam były korespondencje z Charkowa. Sofija w tej chwili mieszka w Polsce, jest na stypendium. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jaka sytuacja jest w tej chwili w Charkowie, bo media coraz rzadziej wspominają o sytuacji w pani mieście.
Sytuacja jest i, i, i trudna, i jakaś taka codzienna, w sensie, że ostrzały i dalej trwają, bombardowania, rakiety, to wszystko i dalej się dzieje, ale mm, trochę inna rzeczywiście jest reakcja ludzi, ponieważ ludzie już przyzwyczaili się do tego i starają się jakoś żyć Dawać sobie radę w tym wszystkim. Właśnie niedawno na Nowy Rok byłam w Charkowie przez trzy tygodnie i szczerze powiem, że trochę mnie zaskoczyli ludzie, bo nie wyobrażam sobie, ile trzeba mieć jakiejś takiej siły, żeby tutaj rano były bombardowania i już za dwie godziny ludzie sobie idą do pracy i normalnie sobie funkcjonują i robią, robią dalej swoją pracę. Także no, trudna jest sytuacja w, w Charkowie, ponieważ nie ma tak naprawdę poczucia bezpieczeństwa. Każdy po prostu idzie, jakby uświadamia sobie, że no niestety istnieje ryzyko gdzieś tam stać ofiarą kolejnego ostrzału. Także
Bo ci, którzy mieszkają w Charkowie, którzy nie wyjechali z tego miasta, tak naprawdę już od dwóch lat żyją pod codziennym ostrzałem.
tak jest, tak jest i to naprawdę żadnego, bez żadnego żartu, bo mnie zawsze pytają, Boże, a co robicie, jak na przykład jakieś ostrzały czy coś, czy idziecie do schronu, czy jak tam. No naprawdę w Charkowie jest taka sytuacja ze względu na bliską granicę, że najpierw spada bomba albo rakieta, a dopiero potem brzmi alarm i to jest po prostu codzienna sytuacja. Także ludzie no, nie mają możliwości nawet już jakoś tam biec do schronu, bo to by wyglądało tak, że trzeba by było, nie wiem, więcej niż dwanaście godzin siedzieć <laughs> gdzieś tam w ukryciu, ponieważ ja mówię, że lepiej policzyć czas, gdy nie ma tego alarmu, aniż, aniż ile on tam trwa.
Pamiętam pani korespondencję z komputerem w piwnicy, kiedy pracowała pani chowając się jednak przed ostrzałem w tych e, niebezpiecznych momentach, ale w tej chwili Poznań, praca naukowa, stypendium. Nad czym pani pracuje?
Tak, y, otrzymałam świetną możliwość popracować naukowo. Y, teraz y, przy Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu realizuję program Polonista, y, który finansuje Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej. Y, ogólnie ten projekt jest poświęcony y, badaniom na temat polskojęzyczne piśmiennictwo ruskie od końca szesnastego do początku osiemnastego wieku. Szczególnie ze strony językowej interesują mnie teksty pisane po polsku przez Ukraińców, Rusinów.
E, co pani znajduje w tych materiałach i jakie wnioski są z, z tej pracy?
No jeszcze o takich końcowych wnioskach za wcześnie mówić, bo dopiero czwarty miesiąc trwa tego programu, a tak naprawdę interesują mnie takie teksty bardziej użytkowe, czyli nie chodzi o poezję lub dramaty lub prozę, natomiast chodzi raczej o takie codzienne zapiski zwykłych ludzi. I, i właśnie teraz Zauważyłam takie ciekawe zjawisko i chcę go dalej badać, pogłębiać ten temat odnośnie dwujęzyczności tych ludzi, którzy faktycznie posługiwali się na piśmie i polskim, i ukraińskim językami i jak oni łączyli te kody językowe, bo uważam, że przez te kody to też przenikała jakaś taka kultura, ślady kultury też i odbywała się taka wymiana tych kodów kulturowych. I właśnie to jest przedmiotem mo- moich zainteresowań. Planuję napisać książkę na ten temat. Na razie pracuję nad artykułami naukowymi, no i rzeczywiście biorę udział w różnych seminariach i planuję też kilka konferencji, także będę powoli o tym wszystkim opowiadać wszystkim zainteresowanym.
Czy z tego etapu pracy wynika jakiś obraz świata albo ich tożsamość narodowa czy przednarodowa? Czy jakieś wnioski już w tej chwili można wyciągać z, z tej pracy?
Tak, to jest dość ciekawe, to takie poprzednie, oczywiście na podstawie hipotezy, ale tu chyba ym, nie powiem, że jakieś rewolucyjne wnioski, tylko przekonuję się w tym, że język, a akurat jeżeli chodzi o te czasy, ym, to raczej był takim narzędziem, które ludzie wykorzystywali dla doniesienia jakichś swoich, przechowywania swoich wartości, tak, swoich jakichś świato, swojego światopoglądu. I, i najważniejsze jest to, że to, że ludzie wykorzystywali język polski, to nie znaczy, że stawali się Polakami, a naprawdę to dla nich był taki środek, taki transmitter, za pomocą którego i sami poznawali świat wartości zachodnich, czyli świat humanistyczny z jednej strony, a z drugiej strony rozpowszechniali swoje wartości i swoją kulturę i bronili swojej tożsamości. I to jest dość ciekawe zjawisko, bo to jest takie coś w rodzaju takiego mm, pogranicza, ale też jeszcze zastanawiam się, na ile trafnym jest stosowanie właśnie tego terminu do takich ludzi.
W historii Rumunii jest taki okres, który nazywa się kulturą rumuńską w języku słowiańskim. Czy to jest coś analogicznego? Czy można to nazwać kulturą ukraińską, czy też protoukraińską w języku polskim?
Myślę, że częściowo tak, bo powiem, dlaczego mam takie wątpliwości, bo ja akurat podkreślam, że mam teksty, gdzie te języki się łączyli i łączyli się w dość interesujący sposób i dlatego nie można powiedzieć, że ta kultura była czysto polska, polskojęzyczna, ale ukraińska, bo to coś takiego ciekawego było, specyficznego gdzie no, były różne idee i koncepcje. I owszem, czasami ten polski oczywiście sprzyjał temu, że przenikały jakieś nawet do dyskursu oficjalnego jakieś takie koncepty właściwe dla szlacheckiego środowiska. I to jest też no, w moim zainteresowaniu. Będę też o tym mówić i pisać.
A jeśli chodzi o stan, to kim byli ci, ci autorzy, których pani bada w tej chwili?
No akurat e, tych, e, e, ci, których badam, to najczęściej byli lub duchowni, lub taka średnia szlachta, jeżeli można tak powiedzieć, czyli albo może nawet obywatele miast mogą e, tam być, bo powiem, że na razie zajmuję się zapiskami odręcznymi na brzegach e, starodruków. I jeszcze jest coś takiego, że niektóre zapiski są anonimowe, w tym sensie, że nie zawsze możemy zrozumieć, kto to dokładnie pisał, ale to, że to było zrobione w książce napisanej cyrylicą i przeznaczonej do kościołu, do cerkwi prawosławnej, no to to już jakby upewnia w tym, że jednak to był przedstawiciel kultury rusińskiej, czyli ukraińskiej, który po prostu nie podpisał się, ale to też dość ciekawe, bo to jakby sposób poznania, myślenia i światopoglądu ludzi takich powszechnych, powiedzmy, tak? Czyli nie, tak, nie takiego wysokiego lotu, jak na przykład mówimy o Piotrze Mohyle, na przykład, który jest znanym i rzeczywiście był przedstawicielem tej wysokiej kultury.
Sprecyzujmy jeszcze okres historyczny.
Tak, czyli to teksty od, no mniej więcej od końca szesnastego i no gdzieś może nawet można powiedzieć do końca osiemnastego wieku, chociaż z początku zakładałam, że będzie początek osiemnastego, ale troszeczkę dalej, bo są zapiski na przykład jeszcze dziewiętnastego wieku i tam też są dość ciekawe przykłady jakby przełączenia tych kodów językowych. Także zastanawiam się jeszcze, czy troszeczkę nie, nie, nie zwiększyć sobie ten okres, żeby też włączyć te teksty trochę późniejsze, ale które też reprezentują dość ciekawe zjawiska na tym pograniczu ukraińsko-polskim.
I na zakończenie jeszcze jedno pytanie. Jak mieszka się Ukraińce w Poznaniu, w Polsce? Minęły dwa lata. Na początku był wielki entuzjazm, takie przyjacielskie przyjęcie, no ale mamy też coraz więcej takich negatywnych sygnałów od Ukraińców z Polski.
I ja bardzo dziękuję za to pytanie, bo to dla mnie jest niezwykle ważne pytanie i mój projekt, mój temat, którym się zajmuję, uważam, że ma na celu trochę um, wzmocnić te mosty, które udało się nam zbudować, kiedy ta wojna się zaczęła na pełną skalę, tak? Czyli chodzi o dwudziesty drugi rok, bo wiadomo, że wszyscy teraz zauważamy takie napięcie, które czasami sprawiedliwe, a czasami nie, bo nie zapominajmy o tym, że mamy wspólnego wroga, niestety, i ten wróg nie jest zainteresowany tym, żebyśmy przyjaźnili. Także uważam, że akurat takie rzeczy, za co właśnie ja dziękuję, że, że mam taką możliwość to robić, oni, te projekty też właśnie sprzyjają temu, żeby wzmocnić naszą przyjaźń, żeby pokazać, że jednak my musimy się porozumieć i może nawiązać ten dialog, czyli czy jeszcze jego wzmocnić co do naszej historycznej spuścizny, która wiadomo budzi <laughs> różne, różne opinie i różne emocjonalne jakieś um, um, ocenianie tego, tak, ocenę. I jeżeli chodzi o mnie, jak mi się mieszka, bardzo dobrze. W Poznaniu jest bardzo przyjaźnie. Mam takie wrażenie, że dużo tam jest Ukraińców. <laughs> I jakby ja na swoim, w swoim życiu ja nie czuję i nie, um, i nie mam jakiegoś takiego negatywnego stosunku do siebie. Czyli no ja na przykład mam do czynienia z ludźmi, którzy bardzo są wyrozumiali, tolerancyjni i którzy rozumieją, co teraz przechodzi Ukraina i jak, jaka w ogóle jest sytuacja. Także
A więc y, ściskamy kciuki za pracę i gdy ukaże się książka drukiem, to będzie okazja, żeby znowu wrócić do tego tematu.
bardzo dziękuję.